Graliście dzisiaj z wiceliderem tabeli, ale to wy otworzyliście wynik, konkretnie zrobiłeś to ty, świetnym strzałem głową, w ogóle bardzo, bardzo ładna akcja. Ćwiczona czy czysty przypadek?
Tak, akcja była wcześniej przygotowana przez nas, ustalona. Tak, piękne podanie. Ładnie się znalazłem w polu karnym i fajna bramka z tego wyszła. Tak, wyszliśmy na prowadzenie, ale niestety dzisiaj osłabiona kadra. Po majówce parę osób jeszcze nie dojechało, więc no, musieliśmy radzić sobie z niewielką ilością zmian. No i przeciwnik, jakby nie patrzeć, kondycyjnie nas tutaj przewyższał. Ale myślę, że powalczyliśmy i był to dobry mecz. No, graliśmy z wiceliderem, więc uważam, jesteśmy zadowoleni z tego meczu. Strzeliliśmy dwie bramki i myślę, że mogło paść więcej.
Strzeliliście nawet trzy. Trzecia nie do końca wasza, bo samobój, ale trzy.
<laughs> Tak.
Był taki pomysł na ten mecz, żeby spróbować, zważywszy na to, że przeciwnik bardzo trudny, żeby spróbować szybko strzelić tą bramkę, czy po prostu tak wyszło gdzieś z przebiegu meczu?
Taki był plan. Chcieliśmy szybko zaatakować, strzelić bramkę, a później mocno zabezpieczyć się w defensywie i powalczyć o jak najlepszy wynik. No, dociągnąć to zwycięstwo. No, niestety się nie udało, ale plan po części został zrealizowany.
Chciałbym jeszcze wrócić do meczu sprzed tygodnia, meczu, w którym się przełamaliście, w którym zaliczyliście zwycięstwo. Zwycięstwo bardzo pewne z zespołem, z którym gdzieś tam będziecie walczyć o te miejsca, może o utrzymanie, może gdzieś o wyższe lokaty. Jakbyś mógł jeszcze wrócić pamięcią do tego, co wydarzyło się przed niespełna 2 tygodniami?
Tak, to był fantastyczny mecz w naszym wykonaniu. Zdominowaliśmy. Uważam, że drużyna wykonała kawał dobrej roboty. Tak, no z drużyną Pentaków rywalizujemy od poprzedniego sezonu. Jak na razie bilans 3-0 dla nas, więc no jak widać, na razie jesteśmy lepszą drużyną, co pokazują wyniki. I tak, walczymy o jak najwyższe cele. No tak, to jest nasze DNA wariatów, walczymy do końca. Chcielibyśmy walczyć o medale w tym sezonie. Pewnie już się to nie uda, ale połowa stawki jest w naszym zasięgu. No, w poprzednim sezonie graliśmy w czwartej lidze. W tym sezonie, jakby nie patrzeć, jest awans, tak? Gramy w trzeciej lidze. Są lepsze drużyny, ale z tymi, z którymi rywalizowaliśmy w poprzednim sezonie, jak widać, dobrze sobie radzimy, wygrywamy. Wygraliśmy z OVB, które w tamtym sezonie dwa razy nas pokonało i to wysokim wynikiem. W tym sezonie ich pokonujemy, więc robimy progres i walczymy dalej.
Wspomniałeś, że dzisiaj trochę frekwencji brakowało, ale wydaje mi się, że brakowało wam jeszcze czegoś. I to są wasi kibice, którzy są taką waszą wizytówką, zawsze was wspierają, zawsze pojawiają się licznie. Na ile ta strata dzisiaj była dla was odczuwalna i czemu się nie pojawili? To jest najważniejsze pytanie.
No zdecydowanie nasi kibice są najlepsi. Frekwencję mamy najlepszą w całej lidze. Na ostatni mecz zostały nawet przygotowane szaliki, za co bardzo dziękujemy kibicom. No niestety dzisiaj się nie udało. No jest to pierwszy dzień po weekendzie majowym. Dużo osób nie dało rady jeszcze wrócić z wyjazdów i musieliśmy sobie radzić bez nich. I jak widać, brakowało tej energii. Więc mam nadzieję, że na następnym meczu frekwencja dopisze i znowu wariaty będą wariatami. <laughs>
Apelujemy oczywiście o lepszą frekwencję przy okazji kolejnego meczu. Jaka perspektywa przed wami? Tych kolejek już coraz mniej do końca. Sytuacja w tabeli jest jaka jest, może nie najlepsza, ale perspektywa ciągle może być taka, że możecie coś fajnego jeszcze do końca rozgrywek ugrać. Jaki jest wasz cel?
Plan minimum: zdobyć jeszcze 6 punktów i zakończyć w połowie stawki, czyli to, na co nam obecna sytuacja w tabeli pozwala. Więc tak, walczymy, walczymy do końca.
Żałuję, że dzisiaj nie mogliśmy przywdziać szalików, ale dziękuję ci bardzo i życzę jak najlepszej frekwencji w kolejnych tygodniach.
Dziękuję również.
Dzięki.